Yo, siemano mordeczki, z tej strony Mike Pleciona, ze mną jest Młody Dzikus i Karol.
Siemanko.
Potrzeba aż trzech takich wariatów, żeby ogarnąć to wszystko, bo takiego top dealsa jak dzisiaj jeszcze nie było. To jest mega przygotowanie do sezonu. Mamy dla was wszystko, ubrania, wędki, kołowrotki, przynęty i spory kącik dla sumiarzy. Nie zabraknie też sprzętu dla fiderowców, dla każdego coś fajnego. Zaczynamy grubym wejściem. Przypominamy, że kod jajo dwadzieścia pięć trwa jeszcze tylko przez tydzień. Co to oznacza? dwadzieścia pięć procent rabatu na marki takie jak Sims, Haswing, Vision, Graphite Leader, Flagman, Azura. Czyli dodaliśmy jeszcze Flagmana i Azurę. Flagman słynie z feederów, Azura to jest fajna seria wędek spinningowych. Pokażmy może przykładowy tutaj silnik Protuara, tak, bo to jest najwięcej pytań. Idzie, idzie sezon, tak wygląda Protuar, najpopularniejszy silnik od Haswinga. Po rabacie dwadzieścia pięć procent, tu jest chyba cena napisana na niego, tak? tysiąc trzysta.
Tak, tu mamy tysiąc trzysta czterdzieści dwa.
Także gruba cenka i na wszystko tak jest z Himsem, z Visionem, z Grafidelem. No i tu będziecie mieli nie rada gratkę, Flagman i Azura. Tu będą mega rabaty, mega ceny. I przechodzimy do jeszcze lepszych cen. Zacznijmy może od kurte, kurtaczek, w których jesteśmy tutaj z Oskarem, bo się nam zrobi zaraz gorąco, choć nie są to takie kurtki, prawda, gorące, Oskar, tak?
Nie są.
To są e, kurtki e, bardziej e, jesienne, wiosenne, tego typu, zobaczcie, tu jest tylko e, podszeweczka, ale bardzo fajny jest rękaw.
Takie akurat.
Kozak jest ten rękaw, tutaj to rozwiązanie z neoprenem. A u Oskara, zobaczcie jeszcze, bo to jest kangurka, jest tutaj całość w neoprenie, nie?
Taka agresywna na miasto.
Agresywna to jest taka...
Na miasto bym się nie wstydził wyjść w tym.
Mm, tak, to jest taka trapsterska, trapstar, jeżeli ktoś się interesuje trapstarem, to myślę, że do tego ym, ten ym, w szare spodeneczki od Naja, y, tech, jak one się tam techy, czy jak się nazywają, zakłada się, będzie dobrze. Ta kurteczka jest bardziej taka już dla stonowanych osób jak ja, takich starszych, troszeczkę otwierana, normalna, yy, klasyczna. Będzie pas odblaski, tak, także i na miasto, i nad wodę, yy, i do spinningu, i do feedera. I teraz najlepsze będą ceny, tutaj mamy odpowiedzialność.
Więc tak, e, Michał, masz na sobie X L-kę, żeby też wiadomo było, jaki rozmiar mówi.
Tak, X L mam na sobie i jest całkiem niezła, choć na codziennie noszę L-ki.
E, tak, i tu mamy wyjściowo pięć pięć dziewięć, a u nas jest za... Naprawdę to jest taka cena?
Naprawdę, naprawdę, naprawdę.
Niemożliwe.
No czytaj ile.
dwa dziewięć dziewięć?
Możliwe, możliwe, bo mówię, yy, ściągamy kurtki, czy ściągamy spodnie, jak to woli. dwa dziewięć dziewięć z pięć pięć dziewięć, także jest bardzo grubo.
No jest grubo.
I teraz smok po...
Tu mamy wyjściowo pięć dziewięć dziewięć, a mamy trzysta dziewiętnaście za tego agresywnego kangura.
agresywnego kangura, także no super. E, mamy co dalej? Kolejna kurteczka, czyli S G cztery. Sam osobiście posiadam z S G cztery, y, słuchajcie, spodnie. Są bardzo fajne, ani razu mi nie przemokły. Zobaczcie, jak widać fajnie środek. Widać, że to jest porządny materiał, wodoodporny. On jest bodajże piętnaście tysięcy, jeśli dobrze kojarzę.
Chodzenia, nie? Bo to jest taka krótka.
Ona jest krótsza, ona jest krótsza, a aczkolwiek Savage zrobił, wczoraj akurat przed zaśniętym o tym myślałem, Savage zrobił dziwną akcję, ponieważ zrobił bipsy spodnie i do bipsów zrobił taką kurtkę, która ma pasować, więc niektórzy tak to używają. Po prostu jest to kurtka do brodzenia, krótsza, ale używają jej do tych bipsów. Bipsy są bardzo podobne do, do tych bipsów, bo nie wiem, czy wiecie, że Dam i, i, i Savage to jest jedna matka, tak? I te spodnie są bardzo podobne, z tym, że tutaj mamy jeszcze kieszenie na tym. S G cztery nie ma tutaj kieszeni i S G cztery nie ma w środku takiego przyjemnego materialiku, więc jeśli byście chcieli komplet, to możecie mieć komplet z Dama i S G cztery, tak?
Spodnie dziewięć dziewięć.
E, przepraszam, tak, no z Dama i S G cztery. Ile?
dziewięć dziewięć.
Co?
Stówka.
Niemożliwe.
Naprawdę, stówka bez złotówki.
To jest chyba jakiś błąd. Może.
A kurtkę macie za czterysta piętnaście, katalogowo osiemset dziewiętnaście.
osiemset dziewiętnaście, czterysta piętnaście. Te spodnie, nie jestem przekonany, czy jest taka cena, może ktoś to wpisywał się, się pomylił, ale no jeśli tak jest, no to jest...
No, powiem ci, Michał, że jest taka cena.
O ile, a ile wcześniej kosztowało niby?
dwieście trzydzieści dziewięć.
No to jest taka szansa, choć w to nie wierzę i przepraszam, zweryfikujcie to na stronie, bo czasami się zdarzają błędy. E, dobrze, i na koniec casualówki. Bardzo szanowane, znane, zwykłe bojóweczki od Prologica. Tak to wygląda. Dużo tego sprzedawaliśmy, teraz jest to na promocji.
No i katalogowo dwieście trzydzieści dziewięć, u nas za sto trzydzieści dziewięć.
Super, sto trzydzieści dziewięć złotych i co? Może przejdźmy teraz do kącika sumiarzy, tak? Pokażmy. Tutaj weź, e, Oskar T T T. Proszę. Tyle różnych teaserków. Wszystkie teasery y, wyjściowo około stu złotych y, i po promocji czterdzieści dziewięć złotych za wyjątkiem tej seteczki Silent Teasera. On kosztuje trzydzieści dziewięć złotych na promocji, także fajna akcja, żeby się przygotować do sezonu sumowego, który się zbliża do nas wielkimi krokami. I również mamy dla Was taki zestawik. Fajnie, dwa haczyki, nie że jakieś kotwice czy coś, zapyszczek i za odbycik wirująca turbinka. Podaj cenę, Karol.
dziewięć dziewięć? Yy, cztery dziewięć, przepraszam.
cztery dziewięć i po promocji, tak?
Tak.
Po promocji. A przed promocją?
dziewięć dziewięć.
dziewięć dziewięć, czyli pół ceny.
Czekaj, ja tu przejdę.
I lecimy dalej w takim razie z czym? Z kijami sumowymi, skoro jesteśmy przy sumówce. Proszę bardzo, mamy tutaj, zobaczcie, ile tych kijów jest tutaj u nas. Proszę, Oskar, weź tutaj, złap te kije. Mamy cztery kije sumowe na promocji. Trzy kije od Matkata, jeden kij od Pena. Tak to wygląda wszystko. Od czego zaczynamy? Od Pena, od Legiona.
Od pana, już szukam.
Bardzo mocarny kij. Jest to kij, słuchajcie, dwieście dziesięć do dwustu pięćdziesięciu gram inline, czyli do, do werta. Kawał, kawał lancy, Pen, Legion Cat. Proszę, gniemy kij.
O, zasłonię się.
Cienki blank, ale fajnie się gnie. Bardzo przyjemna praca. Nie jest jakiś toporny, nie jest taki chamski. Naprawdę przyjemna wędka i przyjemna będzie cena, prawda?
Przyjemna jest cena, bo poniżej, no więcej niż pięćdziesiąt oczek. Mamy siedem trzy dziewięć katalogowo, trzy trzy jeden cena u nas.
Dobra. trzy trzy jeden, czyli naprawdę poniżej pięćdziesięciu procent. Mega oferta i lecimy teraz z kijem również dwieście dziesięć, opisaną jakoś trzydzieści L B. Czyli tam to było dwadzieścia, troszeczkę mocniejszy pewnie będzie ten kijek od, od Matkata. Zobaczmy, czy to się potwierdzi. Czuć, czuć, że jest mocniejszy. Aczkolwiek też idealna praca tutaj tego kija. Jaką tutaj mamy cenę?
cztery dziewięć dziewięć katalogowo, dwieście pięćdziesiąt osiem u nas.
Czyli jeszcze taniej. Jeszcze taniej możecie kupić kijek od tamtego. I teraz co mamy? Dwa, dwa kije do werta, tak? Tutaj mamy pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, to jest krótki, to będzie jakaś akcja typu close combat, czyli jakieś pływadełko, um, jakaś mała łódeczka, żeby mieć blisko kontakt z przynętą. Te kije pięknie sięgną, nie mogę się doczekać ugięcia tego kija. Patrzcie na się na to. Jeszcze. O, o, przegięliśmy pałę.
To ten jest za darmo.
Wie, ale słuchajcie, słuchajcie. Nasza wina, nasza wina, bo był za, za płytko włożony. Tu strzelił, za płytko włożyliśmy, no, nie docisnęliśmy. No nic, no bywają takie rzeczy, yy, co jakiś czas my to nagrywamy longiem, słuchajcie, nie wstydzimy się tego. Tak testujemy wędki, że po prostu jak coś, to, to po prostu padają. Yy, ta jest teraz do kupienia, jeszcze obniżamy ją o pół ceny w takim razie, tak?
Jeszcze opuszczę, no.
Jak ktoś, ktoś chce sobie ją dorobić, czy tak dalej, to niech się zgłosi.
Dobra, wersja Close Combat dwieście, dwieście, dwieście trzydzieści dziewięć u nas na.
Wersja z filmu, tak, wersja z filmu jeszcze pół ceny. Dobra, to co, próbujemy kolejnego, teraz sprawdzę.
Sprawdź, dociśnij go.
Dobra, i próbujemy kolejnego.
Ja się, ja się zasłaniam.
Wersja spin, dwieście dziesięć do stu siedemdziesięciu pięciu gram, czyli kijek trollingowy.
No właśnie pod trolla bym użył i tak...
Byś użył go pod trolla, już się na niego zapatrujesz, bo cienki blanczyk jak na świecie. Dawaj, lecimy.
Cienki właśnie taki...
O Jezu, jeszcze nie wykorzystaliśmy jego mocy. Patrzcie się, patrzcie się. O ja. No, jest grubo. Nie, <laughs> jest grubo. Mów cenę.
Jest potężny. Eee, cena dwieście sześćdziesiąt osiem.
Ja pierdzielę, już jest grubo, jestem troszkę spocony, odkładamy to, mamy tego tutaj e, wszystkiego e, mnóstwo. Przechodzimy teraz do wędek, e, słuchajcie, spinningów, tak? Jest maj, e, zbliżają się bolenie, zbliża się, proszę was, szczupaczek, tak? Tu mamy klasyczną wędkę, dziesięć, dziesięć stóp do trzydziestu, do trzydziestu gram, czyli dziesięć stóp to jest równe trzy metry, z tego jeśli dobrze potrafi liczyć, do trzy zero cztery nawet, no może. Słuchajcie, no nie chcę mówić, że ideał, bo może troszeczkę brakuje, bo jest może
Do ideału brakuje.
Ale w tych pieniądzach
trochę za szybki, ale w tych pieniądzach jestem zaskoczony tym, tym, tym jak on się wygina. To jest kijek trzymetrowy, pod bolenia, pod szczupaczka, będziecie mieli piękną petardę. Dawaj, to pokażę, jak to się gnie.
No ma moc. O, jaką to ma... Ale pięknie się wygina.
Ładnie się składa.
Zaskoczył mnie swoją, swoim ugięciem ten kijek, naprawdę. Fajny kij, yy, czyste dwadzieścia cztery tony karbon. Podaj cenę tutaj, wariacie, teraz.
No i zas zaskakuje ceną, bo sto pięćdziesiąt. Bez rzut.
sto pięćdziesiąt złotych, takiej długości kij, Abu Garcia, boleń szczupak. Zaskaku-, zaskakujemy tutaj. Podaj cenę przed jeszcze tutaj naszym wariatom.
Eee, już ci mówię, trzysta sześćdziesiąt jeden katalogowy.
Ja pierdzielę, poniżej, poniżej połowy, tak? Dobra, lecimy z, kolejną, z kolejnym wariatem, słuchajcie, na, yy, na majóweczkę. No ideał, trzysta siedem do trzydziestu pięciu gram.
W czteroskładzie.
W czteroskładzie, czyli <clears throat> lecicie na bolenie do Holandii szybko samolotem do Rotterdamu, bierzecie sobie go w łapkę jako y, bagaż podręczny, tak, żeby nie płacić za bagaż i macie piękną... Y,
Czy nawet nie można się powstydzić go na balony wziąć?
be, na Belonę chcecie pojechać, dokładnie.
Tak jak ja jadę w maju.
Y, ideał do wszystkiego, boleń, szczupaczek, pokaż mi jego ugięcie tego kija. O, czuć, czuć, że to jest, słuchajcie, wyższa półka w porównaniu z tamtym Abu.
Fantastycznie się składa.
Ale tamtemu nic nie ujmujmy. Po prostu to jest większy komfort, tak? Ale cena pewnie będzie petardą. Zaskoczysz mnie.
Cena trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, a wyjściowo sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ja pierdzielę.
No to...
Te trzy paki w kieszeni zostają i zobacz. I do tego, mało tego, mordy. Zobaczcie, co, co tu jest. Jego się tak składa, pyk. I zobaczcie, co do tego jest. Do tego jest sztywny pokrowiec.
No jeszcze tutaj gdzieś był pokrowiec, wiesz?
No jest, no właśnie to zrobiłem.
Nie, jeszcze jest taki...
Sztywny pokrowiec. A, zwykły, tak, no.
Taki materiałowy.
Tak to wygląda i, i się tym leci. Yy, wrzuca się to do plecaczka. Dobrze, lecimy dalej mm, z tematami... Yy.
No, pokaż może Streeta jeszcze, bo to jest...
O Jezu, ale to jest hit, ale to jest hit, to yy, słuchajcie, no nie chcę mówić teraz, że wiadomo, sandacze wchodzą na gniazda i tak dalej, a to jest idealny kij niestety do tego, żeby je wyniszczyć na tych gniazdach, więc nie chciałem go pokazywać od razu, więc to jest kij, umówmy się, to jest taka lanca sandaczowa. No Street to, to wszyscy znamy ten kij Kongera, to jest ich flagowy produkt, wygrali nawet nagrodę tym kijem na międzynarodowych targach F T E X. To coś znaczy i to jest kij typowo sandaczowy, dwa siedemdziesiąt cztery do dwudziestu ośmiu gram, aczkolwiek
Ja bym się nie bał go przeciążyć.
Spokojnie.
słusznie zauważyłeś, bo to dla mnie jest w stylu amerykańskim, to jest jedno, jakbyście patrzyli, taki jednouncjowy kij amerykański, to jest tak cięta szpada.
Na luzie.
Weź go złap, bo jest naprawdę ma mocny dół.
Pokażmy sam tutaj, pokaż yy, Robert na samą szczytóweczkę, zobaczcie jak to, jak, jak, jakie to, jaką to ma moc, jak to się kładzie, zobaczcie, o, teraz widać, że to jest typowa praca kija sandaczowego, zobaczcie i teraz, i teraz pokazujemy całą pracę. Zobaczcie, ile tu jest mocy. To jest piekielnie mocny kij. Nie bałbyś się na niego trzydzieści pięć gram założyć, co?
czterdzieści bym się nawet pokusił.
Nawet. Czyli Wisła z brzegu dwa siedemdziesiąt i cena petarda, tak? Której nie było jeszcze nigdy w historii na taki kij.
No nie, cena trzysta czterdzieści dziewięć, wyjściowo pięćset sześćdziesiąt dziewięć. Tam mamy no ze dwadzieścia sztuk tego kija, więc...
Więc jo, ale, ale umówmy się tak, że kupujecie, dopiero będziecie używać go w czerwcu.
To pierwszy, ten lepszy.
Nie mówcie, że idziecie, wiadomo, na Wisłę łowić nim bolenie, bo on się nie nadaje, jest za, za sztywny na bolenie, słuchajcie. <laughs> Jak was zobaczymy, to od razu mandat, kurde, nad Wisłą z tym kijem, nie? Mm, dobrze. Kolejny tutaj temacik ciekawy, który mamy, słuchajcie. Eon, bardzo lekki kij.
To jest kijek, słuchajcie, również taki uniwersal osiem trzydzieści dwa Extra Fast. Nie nazwałbym go extra fastem.
No nie.
To jest taki zwykły faścik. Także kij mega uniwersalny, szczupaczek, boleń.
Pokaż go.
A jeżeli będzie trzeba, zamienimy się teraz, ja przygnę. A jeżeli trzeba będzie, to, to i z sandaczykiem sobie.
No ekstra fastem bym go nie nazwał, ale
Nie, nie, nie. To jest faścik. Typowy faścik, uniwersal rzeczny. Zobaczcie, ugięcie paraboliczne. Tak to wygląda.
przyjemnie się składa.
I słuchajcie, i co my tu mamy?
Znaczy, no jest to wysoka seria, wymieniamy.
Fuji, Fuji Alconite. Jest to wysoka seria, więc dlatego on tak ładnie pracuje. Yy, Uchwyt Fuji, przelotki Fuji, więc to jest drogi kij, umówmy się.
Wyjściowo, wyjściowo dziewięćset dziewięćdziesiąt.
trzydzieści sześć ton. Ja pierdzielę, tysiąc złotych, prestiżowy kij.
U nas pięćset trzydzieści dziewięć.
Ja pierdzielę, prawie połowa ceny. Fajnie można się z plecioną przygotować. Ja właśnie ten film myślałem, jak go nazwać i ten film będzie się nazywał Przygotuj się do sezonu z plecioną za pół ceny, tak? Więc lecimy dalej. Mamy tutaj jeszcze dwa kije w kolorze niebieskim takim ładnym. To jest kij, którego sam osobiście łowiłem i sandacza, słuchajcie, dziewięćdziesiąt sześć centymetrów. Na taki kij wyholowałem w czterdzieści pięć sekund. To jest niesamowite. Fajna, cięta szpada yy, z dużą mocą. Ponad tysiąc złotych yy, kosztował ten kij, słuchajcie, wcześniej na, na Fuji kij zrobiony. Yy, Aczkolwiek nim się też bardzo fajnie łowi szczupaczki, tak? A tutaj mamy kij okoniowy.
Okoniowy już, typowo.
Też, to też jest ta wysoka seria, S G sześć.
S G S sześć.
Tak, S G S sześć.
S G S sześć, tak?
Tutaj fajna wklejeczka już kolorowa.
Mhm. Pokażę przygięcie tego kija najpierw. Dawaj, no zobaczcie, no to jest bardzo delikatny kijek. Do ilu to jest gram?
Do pięciu.
Do pięciu gram. Bardzo delikatny, taki na okonka. A tutaj mamy kijek, no mówię, szczup, sandacz yy, bez problemu również, który się poradzi ze szczupakiem, tak? I ceny tutaj Karol wam, wam poda zaraz na te kije.
Czekaj, może go przygniemy, co?
No nie jest najtaniej.
Którego? Tego? No dawaj, no.
No.
To jest jerkbait, tak?
Jerkbait, do, do trzydziestu pięciu gram, dawaj. Pięknie to się, ojejku. A jakby się to wzięli do ręki, no to, to wykałaczka po prostu, nie? Ten kij, nie? Bardzo delikatny. No jak nie jest najtaniej? Dlaczego? To kosztowało około tysiąca złotych.
Poczekaj, weź. Znaczy tak, wyjściowo y, wersja Ultra, Ultra Light. On kosztuje tysiaczka.
No, wyjściowo.
U nas kosztuje sześćset piętnaście.
Mhm.
I szukam tej y, jeszcze jerkbaita.
On ponad tysiąc złotych, a pewnie gdzieś pięćset coś teraz kosztuje ten kij, z tego co ja pamiętam, tak?
E, tak, tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć wyjściowo, u nas pięćset czterdzieści dziewięć.
No. Pół ceny, pół ceny,
Przyjemnie. Pół ceny.
Mo można, można.
pół ceny. Nie można, pół, pół ceny. Dobra, i teraz kozaki, słuchajcie. Coś dla wariatów, trzydzieści ton, co chcą łowić duże szczupaki za śmieszne pieniądze, tak Karol, tutaj? Tu, tu są śmieszne sosy.
E, tu mamy Beast Pike'i.
Beast Pike'i, z tego co pamiętam, to, to są naprawdę śmieszne pieniądze. Ja trzymam wędkę do dwustu pięćdziesięciu gram, długości około dwa, do stu czterdziestu, dwieście pięćdziesiąt, sto czterdzieści.
Ja mam do stu czterdziestu.
Trzymaj dwie. Trzymaj dwie, ja będę dwie przyginał i zobaczymy, jaka jest różnica w mocy. sto czterdzieści kontra... Dawaj.
No czuć, że ten jest, ten, ten da więcej frajdy, no ale, tak, ale to chodzi o przynęty, nie z frajdy z holu, tylko chodzi o przynęty, jakim będziemy rzucali, nie?
A ten jest taki...
No i frajda ta cena, bo jeden kosztuje trzysta siedemdziesiąt dziewięć, a drugi trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
No ale to powiedz może, jaka to jest półka cenowa, ile one kosztowały wcześniej.
No ponad osiemset złotych.
Ponad osiemset, a teraz mamy trzysta parę, tak? Więc to jest grubo poniżej połowy ceny za piękne kije e, szczupakowe. E, czy to następuje tutaj zmiana operatora?
Zmiana i będę czytał. Znaczy...
Zmiana operatora, słuchajcie, jest szaleństwo, bo tak się nam program przeciąga, że niektórzy muszą lecieć do domu, a my kontynuujemy dalej, nie zwalniamy tempa.
No to lecimy dalej.
Lecimy z kolejną!
Czekaj, to pokazywaliśmy.
Tak, lecimy z kolejną szczupakową wariaty, słuchajcie. Tym razem e, temat mało popularny w naszym rynku, Explorer, Gator. Słuchajcie, zobaczcie na tą przelotę. American Tackle. Rzadko się zdarza taka przelotka. Jest to wędka typowo przeznaczona do dalekich rzutów. E, jest to wędka do stu dziesięciu gram, prawie dwieście sześćdziesiąt centymetrów długości. To jest stricte wędka do łowienia szczupaków, aczkolwiek w naszych warunkach też i sumów z brzegu, dzięki której będziecie mieli ekstra dystanse. Zobaczcie też, jak jest niestandardowo wykonany uchwyt. Z takim dojściem tutaj do blanku, także dużo nowatorskich rozwiązań. I lecimy z przygięciem. Kupę mocy, to jest opisane jako sto dziesięć, a naprawdę to jest potężny, potężny, zobaczcie, potężny zapas mocy w tym wędce, tak? I ładnie się gnie, więc szczupak, sum za fajne pieniądze. Powiedzmy, jakie to są koszty tutaj, Karolu.
No sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć, a wcześniej to tysiąc sto.
A wyjściowo tysiąc sto.
Także y, grube, y, grube promo. I z czym lecimy na koniec? Jeszcze mamy kołowrotki. Y,
A nie pokazaliśmy wędki feederowej.
już zaraz pokażemy. Dobrze. Y, Matkat. Y, kubeczek termiczny to jest hit sprzedaży u nas. Ile zamawiamy, to idzie. Ostatnio ponad trzydzieści sztuk nam zeszło. Teraz zamówiliśmy sześćdziesiąt y, dla Was tych kubeczków, bo cena jest śmieszna. dwadzieścia parę złotych chyba, tak? Taki kubek.
Wiesz co, jest szansa, no nie ukrywam, że ciężko mi się posługiwać aparatem i kartką.
Rozumiem, ale, ale podejrzewam, że dwadzieścia parę złotych,
dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, jak dobrze pamiętam.
Eee, tak, dokładnie. No równo pięćdziesiąt procent rabatu, pięćdziesiąt złotych przed, teraz dwadzieścia pięć.
pięćdziesiąt za kubek termiczny yy, Matkata. Yy, dobrze, mamy jeszcze dwa kołowrotki, które zasługują tutaj na uwagę. Yy, jeden to jest yy, kołowrotek Darkside osiem, yy, sześć tysięcy, yy, czyli kołowrotek przeznaczony do łowienia, na przykład, o, fajny kołowrotek, który byście mieli do tej wędki, nie? To jest kołowrotek, który fajnie się sprawdzi właśnie do takiej wędeczki, żeby połowić sobie grubiej szczupaka na większe przynęty albo sumka.
Aczkolwiek, Michał, powiem ci szczerze, że i do feedera bym się nie bał go użyć.
Tak, no uniwersalna. I praca jest bardzo płynna, a cena jest pewnie e, sto czterdzieści dziewięć.
Też płynna, sto czterdzieści dziewięć.
Macie kij za sześć pak i sto czterdzieści dziewięć, ale zobaczcie, rączka fajna, nie? E, przy tym kołowrotku. Także mamy, mamy duży kołowrotek, to jest sześć tysięcy i mamy kołowrotek mały, tysiączkę, jakbyście chcieli teraz sobie na ultralighta połowić okonie, e, czyli na przykład tutaj do tej wędeczki, prawda, którą wcześniej prezentowaliśmy, prawda, Oskar, tutaj.
No, taka bardzo przyjemna, no. Tu jest... No tak jak tutaj do tego.
To jest tysiączka, malutki, delikatny kołowrotek od Dama. E, to jest Dam Quick cztery, czwórka.
Tak, w wersji tysiąc, cena dwieście siedemdziesiąt pięć przed rabatem, tu mamy sto osiemdziesiąt dziewięć.
sto osiemdziesiąt dziewięć. Yy, słuchajcie, yy, na koniec jeszcze obiecaliśmy coś dla federowców, prawda? Więc mamy feder od firmy Okuma. Popularna seria Okuma osiem K. dwadzieścia sześćdziesiąt gram, yy, trzy sekcje, yy, uzbrojony w przylotki Seaguide. Naprawdę lekki, fajnie wykończony. To jest na pewno drogi feder. Ja już widzę, że to jest feder, który na pewno wyjściowo kosztuje grubo powyżej trzystu złotych.
Tak, on tam wyjść.
Karol orientuje się yy, cenowo?
No grubo ponad trzysta złotych, bo pięćset dziewięćdziesiąt dwa katalogowo.
pięćset, czyli prawie sześć pak, a u nas?
trzysta czterdzieści dziewięć.
Sam używam tego kija i jestem...
Tak?
Tak, zadowolony jestem z niego bardzo.
Proszę, co możesz o nim powiedzieć w ogóle nam?
No taki dość delikatny, naprawdę, tak jak na kanale żerańskim wędkujemy, to...
To, o, czyli na kanał. Czy to jest taki kanałowy federek, prawda?
Tak, tylko ja mam tego trzy trzydzieści, wiesz, troszkę krótszego.
Okej.
Ale ogólnie jestem bardzo zadowolony z tego kijka.
Dobra, no to słuchajcie, na koniec jeszcze pokażemy wam wędeczkę. Tutaj mamy wędeczkę od, słuchajcie, Okuma Azaki dwa siedemdziesiąt cztery siedem dwadzieścia osiem.
Też okumy.
Czyli też kij taki uniwersalny kij na majóweczkę. Kij dość paraboliczny, czyli tak samo szczupak, boleń i jest na tyle lekki, e, miękki. Zaraz pokażemy tutaj z Oskarem, że jeszcze okonia na obrotówki też można by było nim spokojnie połowić.
Tak ciężej okonia połapać to...
Tak, na obrotóweczki. Zobaczcie, jak pięknie się wygina.
Bardzo mięciutki jest.
Bardzo mięciutki, fajny kijek. E, także będzie i bardzo przyzwoita cena na pewno za to będzie, tak, Karol?
To jest dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Za stówkę macie kij na majóweczkę, także...
No to elegancki kij.
Eee, zakoń... O, na przykład taki woblerek też będzie bardzo niedrogi. To są chyba woblerek w okolicach piętnastu złotych, jeśli dobrze pamiętam, e, Karol. Od Berkleya, Hitstick.
Mm, tak, dokładnie, czternaście dziewięćdziesiąt.
pięciocentymetrowe mamy tutaj i, i na koniec mamy dla Was slidera szesnaście centymetrów. Obniżyliśmy cenę do dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, a wyjściowo kosztują one bodajże sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt dziewięć nawet.
sto siedemdziesiąt dziewięć.
Także tu jest osiem dych aż promocji na takim sliderku szesnastce. I słuchajcie, zostały nam jeszcze dwa kolory swimów, choć nieduże ilości, tego chyba trzydzieści sztuk, tego dwadzieścia, także to są ostatki przed majówką, z których warto skorzystać.
Sweet.
W dziewięćdziesiąt dziewięć tutaj wyjściowo i połowa czterdzieści trzy pięćdziesiąt, jeśli dobrze pamiętam, dziewięćdziesiąt, tak?
czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt, jak dobrze. Jak dobrze pamiętam.
Dobrze, no także uff, daliśmy radę dzisiaj, Oskar. Piona, naprawdę kawał dobrej roboty, piona tutaj operator i, i, i tutaj koordynator nasz. Gruby Top Deals, mam nadzieję, że dzięki nam e, kupicie sobie więcej sprzętu po prostu na majówkę i będziecie mogli rozpocząć ten sezon z przytupem. Tego wam życzę, dużych ryb, kozackiego rozpoczęcia i sam na to też liczę. Trzymajcie się, udostępniajcie nasze materiały, oglądajcie, wpadajcie na stronę i kupujcie. Elo!
Na razie.
Potniesz tam, nie? Bo tam już...